No siemaneczko wszystkim, słuchajcie, dzisiaj taki krótki film, ponieważ ja na palmach to się jeszcze nie znam w ogóle. Mam pytanie do specjalistów o płeć tego Trachycarpusa, ponieważ no standard jest podobno taki, że jak jest kwiat męski, to zwisa na dół, jak jest kwiat żeński, to stoi do góry. No i pytanie, czy to jest chłopiec, czy dziewczynka? Zobaczcie. No te kwiaty idą i do góry, rosną do góry i trochę jakby zwisały. Także no mi jest bardzo ciężko to określić. Słuchajcie, no mamy tylu szpeców. Nie będę tu wywoływał. No ale zobaczcie, no tak to wygląda. O, takie kwiaciory. No i tutaj jakby trochę szło do góry, ale też troszkę są te kwiaty jakby no zwisają w dół. O, a zobaczcie tego. Ten to w ogóle jest. Ni to idzie do góry, ni to zwisa. No. I kurczę, powiem wam, że ciężko jest naprawdę stwierdzić. No. Takie kiściochy ma. O, także dajcie znać. Kurde, nie chce mi wyostrzyć. O. Dajcie znać, co to są. Czy to są kwiatuszki męskie, czy żeńskie. No, jeszcze wam pokażę przy okazji, oczywiście pomocnik pomaga. Pomocnik. No. I tutaj cykasiki przyszły pod palmę. Póki co w doniczkach, no bo wiecie, to się chowa, no to tutaj je postawiłem. No, ale dajcie znać, jak z tą palmą.